Cześć wszystkim, z tej strony Matranus i witam Was dzisiaj w materiale poświęconym Corepunk, gdzie będziemy zajmować się poradami pozwalającymi Wam osiągnąć wielkość w Corepunku. Nie wiem inaczej jak to ująć, ale po prostu będą to porady, które umożliwią Wam lepsze wpasowanie się w świat, po drugie lepsze zrozumienie całej struktury, tak żeby było Wam łatwiej przechodzić oraz awansować, oraz przejście tak zwanych niewidzialnych granic, które gdzieś są w rozgrywce i które dopiero teraz zrozumiałem, kiedy widzę, w jaki sposób oraz w których miejscach blokują się nowi gracze, którzy dopiero teraz wchodzą do tej rozgrywki. Wcześniej nie miałem aż tak dużego spojrzenia na to, natomiast teraz widzę, w których miejscach po prostu gracze się blokują. Więc zajmiemy się dzisiaj płynnym przejściem z T jeden na T dwa. Będziemy się również zajmować questami oraz w jaki sposób je rozwiązywać. Będziemy się również zajmować ogólnymi poradami dotyczącymi rozgrywki. Jak możecie zobaczyć, ja już mam postać na poziomie dwudziestym. Mam też kilka innych postaci, natomiast teraz będziemy się skupiać na Varim. Vari to jest moja postać destroyera, którą sobie zrobiłem. Pierwsza oraz najważniejsza rzecz, o której należy wspomnieć. Z samego początku, kiedy zaczynacie rozgrywkę, to jest coś, co też powtarzałem wielokrotnie, nawet na metodzie solidnego startu. Najważniejszą rzeczą, na której powinniście się skupić na samym początku, będzie zdobycie sobie wierzchowca. Wierzchowiec zmienia absolutnie wszystko, jeżeli chodzi o szybkość oraz tempo wykonywania, nie tylko i wyłącznie zadań, ale również eksploracji, co jest moim zdaniem zdecydowanie najważniejszym elementem naszej rozgrywki. E, zaraz zobaczymy, czy gra się w ogóle załaduje, czy nie. Hmm. Być może będzie potrzebny relog. <laughs> Albo też nie. Dobra, to zobaczymy za chwilę, jak wrócę. Dobra, udało mi się zalogować. Także tak jak możecie zobaczyć, większość graczy prawdopodobnie w odpowiednim momencie będzie posiadać mniej więcej to, co ja. Czyli tak jak powiedziałem, na początku skupiamy się na tym, żeby zdobyć sobie wierzchowca. Odłożone dwieście pięćdziesiąt golda na kupienie sobie pierwszej deskolotki, którą możemy kupić tutaj koło Griza Turnera. To jest pierwszy element, na którym musicie się skupić. Jeżeli tego nie zrobiliście, trudno, możecie podążać dalej tymi krokami i potem się do tego wrócić. Jednak deskolotka, czyli to kupienie sobie tego pierwszego wierzchowca, który umożliwi Wam po prostu unoszenie się w powietrzu, jest najważniejsze. No, sorry, trochę przegiąłem. Czyli kupienie sobie hmm, hoverboarda. Złoty, niebieski, czy tam stalowy, nieważne jaki, tak? To jest pierwsza, najważniejsza rzecz, na której powinniście się skupić. Każda jedna osoba, która tego nie zrobi, jest ogromnie do tyłu. Dlaczego? Dlatego, że po pierwsze nie znacie świata i to jest druga rzecz, o której dzisiaj będziemy mówić, w związku również z questami. Oczywiście ja mam wersję angielską i ciągle gram na wersji angielskiej, ponieważ bardziej jest dla mnie klimatyczna, ja też nie mam problemu z językiem angielskim, natomiast grając sobie na wersji polskiej, po pierwsze Zauważcie to, że tempo gry jest inne od innych produkcji, w które prawdopodobnie graliście. Co oznacza, że Corepunk nie jest wcale grą bardzo szybką i to jest bardzo ważna rzecz, na której należy się skupić, jeżeli chcecie w ogóle przechodzić przez kolejne etapy tej rozgrywki i ją poznawać. Co oznacza, że najważniejszą rzeczą, jaka będzie w całej rozgrywce, jest po pierwsze eksploracja, poznawanie świata, poznawanie tych wszystkich miejscówek, które tutaj możecie zobaczyć. Każdy jeden z tych N P C-ów, których tutaj macie, są istotnymi elementami układanki, która potem się składa w bardziej efektywny gameplay. Za pierwszym razem nie ma mowy, żebyście po prostu przeszli tą grę, hmm, znaczy przeszli tą grę, to też jest ciekawe, żebyście na przykład przechodzili przez kolejne etapy bez poznawania podstaw oraz elementów, które są wcześniej. Czyli po pierwsze, musicie sobie zdać sprawę z tego, że każda jedna rozmowa z N P C-em będzie wam coś dawała. Powie wam trochę informacji, czym się zajmują, jakie są, nie wiem, profesje w świecie, co można robić, jak dalej levelować, co sprzedają, co mają w zasobach, tak? Powinniście wiedzieć na przykład, że na poziomie pierwszym w ogóle macie tylko i wyłącznie to miasto, musicie do niego przyjść z portalu, po drodze możecie sobie kupić hoverboarda, u Griza możecie sobie kupić podstawowe artefakty, ale tak naprawdę nie ma to znaczenia z tego powodu, że z zadań znajdujących się w wiosce powinniście dostawać sobie artefakty. Następną rzeczą jest to, tak jak wspominałem już w materiałach wcześniejszych, skupienie się w pełni na życiu. Jest to moim zdaniem najłatwiejszy, najprostszy build. Każda jedna osoba, którą widziałem, że go stosuje na samym początku, jest nim bardzo zadowolona. No i oczywiście idziemy sobie na poziomie ósmym do Life Force Augmentation. Jest to najlepszy rzecz. To jest w drzewku wojownika, w drzewku warriora. Mamy tutaj to. I każda jedna postać na tym zyskuje. Nieważne, czy gracie casterem, healerem, jakąkolwiek inną postacią, jeżeli gracie samotnie, to już w ogóle moim zdaniem jest to must have, z tego powodu, że żadna inna opcja nie daje wam tyle. Następną rzeczą będzie coś, co dzisiaj usłyszałem i się trochę zdziwiłem. Pathfinder jest O P. Niestety, ale po tym jak grałem trochę grę i z moim doświadczeniem, Pathfinder to jednak słaba linia. Z tego powodu, że przywraca nam pasywnie, kiedy nie jesteśmy, znaczy właśnie, kiedy nie ma koło nas sojuszników, przywróca nam zdrowie. To jest następna rzecz, o której należy wspomnieć. Przywracanie zdrowia tak naprawdę, w czasie walki nawet, to dosyć potężna sprawa, można sobie powiedzieć, ale nie jest żadna O P. Mamy painkillery, mamy maście, które są tak naprawdę nakładane na naszą postać, możemy sobie takie skrafcić, wytworzyć albo kupić nawet u Percy'ego, tak?
What's up, partner?
Często też wypadają z zadań albo ze świata, czyli mamy tutaj Restorative Ointment, yy, które po prostu same w sobie nie są jakoś specjalne, dobrze się komponują też z tym buildem, w którym skupiamy się na kupywaniu dużej ilości artefaktów, znaczy kupywaniu, wybieraniu właśnie z questów dużej ilości artefaktów opartych na zdrowiu.
Jednak tak naprawdę nie jest nam to potrzebne. Od walki do walki powinniśmy przechodzić płynnie, czyli zabijamy jeden obóz mobów, regenerujemy się, zjadamy coś, co przygotowujemy sobie wcześniej, zaczynamy kolejną walkę. Co jest następną rzeczą, o której należy wspomnieć? Ponieważ ja wiem, że tutaj może trochę klucze, ale to są podstawy po prostu, takie dosyć złożone, które wy musicie sobie zrozumieć, jeżeli chcecie grać dalej i chce, chcecie być na wyższym poziomie. Czyli mamy kupienie hoverboarda, mamy potem wykonywanie eksploracji świata, ponieważ musicie wiedzieć o tym, co się w nim znajduje oraz jakie rzeczy i jakie mechaniki są w tym świecie i możecie to robić bardzo powoli. I trzecia rzecz, o której już wspomniałem, wybranie sobie mniej więcej odpowiedniego startowego buildu, czyli to, o czym mówię teraz. Ten build, moim zdaniem, bardzo prosty, gdzie tutaj w ogóle nie ma żadnego kombinowania i nie macie też totalnego zamknięcia. Możecie sobie zmienić kilka z tych artefaktów. Głównie skupiajcie się na życiu, ale dołóżcie sobie tutaj na przykład, nie wiem, pancerz, dodatkowe punkty ataku, trochę many, żeby wam się przyjemnie grało, ale nie przeginajcie. Życie jest najważniejszą statystyką, tak jak mówię, zwłaszcza jeżeli gracie sami. Następną rzeczą, o której należy wspomnieć, jest party. Szukanie sobie community do rozgrywki jest dosyć ciężkie oraz wiadomo, że ludzie mają dosyć specyficzne podejście i nie każdy chce grać z kimś innym. Co oznacza, że każda osoba grająca samotnie będzie miała trochę mniejszą przewagę od ludzi, którzy grają razem. Dlaczego? Dlatego, że każdy jeden boss w grze, każda jedna mechanika w grze, każdy jeden obóz w grze są dostosowane do różnej ilości graczy, co oznacza, że wy jako samotny gracz będziecie musieli dłużej expić i mieć wyższy poziom, żeby wykonywać niektóre zadania. Dla mnie osobiście na przykład wykonanie głównego zadania w tej wiosce, czyli pomożenie, znaczy zrobienie pomocy dla tych jeszcze trzech postaci, czyli Gliza Turnera, Jerry Rootsa oraz Mortimera Gloomswortha. To jest to główne zadanie Brave New World, Hearts and Minds. To jest bardzo ważne zadanie. Na tym powinniście się skupiać. Macie tutaj też mnóstwo zadań dodatkowych, tak? Jednak pamiętajcie o tym, że głównie skupiamy się tylko i wyłącznie na tym. Czyli nie wykonujemy wszystkich tych questów. Skupiamy się tylko i wyłącznie na tych questach, które polegają na pomocy tym danym osobom. Jeżeli chcecie przechodzić w kolejne etapy, musicie wykonywać te questy. I to jest tak o, następna rzecz właśnie. Nie zarzucajcie się za dużą ilością questów. To nie jest żaden wyścig. Ta gra nie jest nastawiona na to, żeby wykonać questy oraz wygrindować wszystko w jeden dzień. To jest coś, co widzę po prostu u wielu osób. Nabiorą sobie questów, a potem są nimi przytłoczeni. Macie po prostu zbyt dużo informacji na raz i macie takie, to muszę zrobić, to muszę zrobić, to muszę zrobić. Ja nawet sam mam coś takiego, że kiedy nabiorę dużo questów, to po prostu idę i wykonuję jeden, wracam z tym jednym, a przy okazji, jeżeli wydropi się coś do dwóch następnych, okej, fajnie.
Natomiast to nie jest tak, że staram się naraz wykonywać piętnaście questów. Czyli wybieramy sobie pokaźną ilość questów, albo w ogóle dla mnie preferowaną też opcją, o której będę też mówił w metodach rozgrywki. Później będę robił taki materiał, znaczy któregoś innego dnia. Wybieramy sobie jeden quest i idziemy tym jednym questem do momentu, w którym tak naprawdę nie docieramy do pewnego rodzaju ściany, czyli na przykład, nie wiem, możemy sobie wybrać quest na samym początku na zabicie wilków. Od Giariego dostajemy takie zadanie. No i tak naprawdę idziemy do lasu, dostajemy w trąbę dwa razy od wilków i takie mamy, hmm, dobra, może spróbuję innego questa do czasu, aż nie podleweluję, bym mógł faktycznie zabić takie wilki. I to jest bardzo ważna rzecz. Przy czym tak naprawdę, tak jak mówię, jeżeli wybierzecie ten rodzaj buildu, to nie powinniście mieć jako mm, gracze większych problemów. Tak jak mówię, nieważne jaką postać wybierzecie, grajcie mniej więcej w ten sposób na tych samych zasadach. I teraz tak, skoro już to mamy ustalone i tak naprawdę mamy jedną oraz drugą rzecz, należy wspomnieć też o osobach, które są już trochę dalej w rozgrywce i mają problem e, z przechodzeniem jakimś, jakiegoś rodzaju levelowania. Kiedy na przykład, tak jak możemy teraz zobaczyć, tak, moja postać ma ósmy poziom. Mamy ósmy poziom, mamy trochę talentów, dotarliśmy do pewnego rodzaju ściany, ciężko jest nam jak gdyby przebrnąć przez to. Co my teraz możemy zrobić? Po pierwsze, to tak jak mówię, powoli wykonywać questy. Z każdego questa będziemy dostawać nagrodę, przedmioty zużywalne. Kiedy mamy na przykład takie rzeczy jak dodatkowe mm, zastrzyki zwiększające nam punkty ataku, dodatkowe zastrzyki zwiększające nam pancerz, być może jakiegoś rodzaju jointa sobie wypalimy, żeby mieć większe szanse na criticale. Wszystko to może przełożyć się na lepsze efekty w walce oraz na to, by efektywniej wykonywać oraz w ogóle móc zaliczyć niektóre zadania, które będą u nas wymagać na przykład zabicia czegoś, wyfarmienia odpowiedniej ilości surowców i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest jak gdyby bardzo ważna rzecz. I teraz, kiedy już jesteśmy po tym etapie, ja też ostatnio omawiałem na przykład, w jaki sposób możecie zarabiać, więc jeżeli jesteście w wolnej chwili i nie wiecie, jak na przykład możecie sobie dorobić, to skierujcie się do tamtego materiału poprzedniego. Natomiast tutaj też powiemy sobie o tym, by dobrze wykorzystywać naszą kasę. Czyli to jest coś, o czym też należy wspomnieć. Po osiągnięciu levelu dziesiątego powinniście udać się do drugiego miasta, jeżeli jest wam ciężko, czyli macie na przykład dziesiąty level, macie problem z tym, żeby przechodzić jakąkolwiek um, zabawę, mieć fun w ogóle z tej gry i tak dalej, i tak dalej. Co możecie zrobić? Jedną z opcji jest pojechanie do drugiego miasta, do gościa nazywającego się Clank oraz zakupieniem sobie jednego z takich artefaktów. Są to artefakty T dwa, posiadające większy gear score, posiadające potężniejsze jak gdyby przeliczniki. Są to, jak widzicie teraz, artefakty wymagające od Was dziesiątego poziomu. Są dosyć proste, nie wymagają strasznie dużo, oprócz tego, że wymagają oczywiście artefaktów. My dzisiaj sobie poruszymy w ogóle drogę do drugiego też miasta, tak żebyście wiedzieli, w jaki sposób móc łatwiej przeskoczyć.
To jest gotowe podejście, kiedy jesteście na początku, kręcicie się koło Goldenfield i nie wiecie tak naprawdę, w którą stronę pojechać, tak? Ja pojadę sobie teraz moją postacią, ee, znaczy pojadę, no po prostu polecę sobie moją postacią. Pamiętajcie, nawet jeżeli nie macie hoverboarda, możecie też tą trasę przejść. W międzyczasie eksplorujcie, poznawajcie ludzi, pytajcie się, kim są i tak dalej, i tak dalej. Moim zdaniem to jest najlepsza metoda na rozgrywkę z samego początku oraz bardzo mocno Wam pomoże, jeżeli chodzi o samą grę. Um, Co jeszcze z jakichś takich rzeczy, które mógłbym Wam powiedzieć? Tak naprawdę moim zdaniem główną sprawą będzie to, żeby nie zakręcać się wokół bezsensownego grindu, um, czyli moim zdaniem znacznie lepiej dla Waszej postaci, w ogóle dla Was samych, będzie, jeżeli będziecie powoli doznawać tego świata. Tak jak mówię, Corepunk ma dosyć specyficzne, powolne tempo w porównaniu do innych gier. Nie pokazuje ci tego wszystkiego, co inne gierki. Tutaj nie ma, że klikasz sobie Z i automatycznie wykonują się zadania, postać ci biegnie w jakieś miejsce, questy nie mają w ogóle żadnego znaczenia. Nie, właśnie przeciwnie. Nie mamy żadnego quest trackera, musimy słuchać tego, co się do nas mówi oraz podążać za questami w sposób, który jest odpowiedni. Więc zamiast, nie wiem, na przykład robić akcję w stylu takim, że pójdźcie tutaj, zróbcie to, to lepszym będzie, jeżeli wam powiem, żebyście wybierając się na daną eskapadę, po pierwsze posłuchali dokładnie questa, a jeżeli już ominęliście jakąś linię tekstową i nie możecie rozwiązać questa, to jest bardzo prosty sposób. Klikacie sobie J, czyli questy <clears throat> i tutaj macie na przykład po pierwsze lokację, skąd w ogóle braliście danego questa i możecie sobie od razu pomyśleć, a to był ten gościu, tak? Możecie mniej więcej przeczytać, co musicie zrobić, ale jeżeli nawet nie pamiętacie dokładnie, to możecie zawsze zobaczyć pełną rozmowę z danym N P C-em, od góry do dołu, całą linię dialogową, wszystko to, co się działo. I tam zazwyczaj znajdują się informacje. Fakt faktem, niekiedy te rzeczy są poukrywane, niekiedy mamy dosyć specyficzne elementy, ale zazwyczaj jest to omówione w questie. I teraz jeszcze bardzo ważna sprawa. Często podróżując po mapie będziecie po prostu eksplorować. I przechodząc na przykład koło jakiegoś, nie wiem, dziwnego kwiatka, jakiegoś rodzaju ruin, które są nietypowego koloru, w ogóle nawet patrząc na samą mapę od razu, też wam to zaraz pokażę. Zobaczcie, patrzymy sobie na mapę, tak? Mamy sobie, no dobra, okej, gdzie tu są jakieś nietypowe miejsca? O, tutaj jest jakiś magiczny krąg, ciekawe co tutaj jest, nie? Schodzimy sobie, o dobra, mamy jakieś jeziorko, tak? No to dobra, nad jeziorkiem może coś być. Co to tutaj jest? Tutaj są jakieś domki, tak? Zabudowania. Co tutaj mamy? Tutaj są jakieś, też nie wiem, jakieś kamyczki, tak? Schodzimy sobie niżej. Na przykład, o, a tutaj jest coś niebieskiego, tak? A tutaj mamy jakieś wysypisko. I potem wam się zaczynają kojarzyć te questy oraz te miejscówki w ramach eksplorowania. Wiecie, ja mówię to z perspektywy kogoś, kto w tym świecie spędził już sześćset godzin.
I muszę przyznać, że takich miejsc unikatowych po prostu przejeżdżasz koło takiego i sobie kodujesz tak, kurczę, tutaj był jakiś dziwny kwiatek na przykład, tutaj było, tutaj, tutaj, tutaj leżał jakiś złom, a tutaj były takie potwory, a tutaj było to, a tutaj byli ludzie w klatkach pozamykani, a tutaj jest, nie, nie wiem, jakieś wysypisko, a tutaj jest taka strefa, a tutaj taka strefa. I potem za każdym jednym razem, kiedy prowadzicie sobie eksplorację oraz jesteście ee, pośród tych N P C-ów, to należy po prostu wspomnieć o tym, że no, wy jesteście częścią tego świata. Nikt wam, znaczy nie możecie po prostu podejść i zapytać się N P C-a, bo nie ma tutaj takich linii dialogowych otwartych, w których na przykład, hej, na przykład w którą stronę jest do tego i do tego miejsca. Tylko oni wam powiedzą, nie wiem, no idź tam i szukaj na przykład tego, co ci powiedziałem przed chwilą, tak, że na przykład jakiś quest masz wykonać. I tyle. Na przykład pytasz się dodatkowe informacje związane z questem, on tak, wykonałeś już to, co ci powiedziałem? No nie, no to, to, to na co czekasz, nie? Zasuwaj. I to jest tyle. Więc mówię, eksploracja oraz wiedza o świecie da wam bardzo dużą przewagę. Hmm, Następną rzeczą, o której można wspomnieć, jeżeli macie duże problemy, jest levelowanie. Level oraz talenty, które dostajecie, nie tylko i wyłącznie na poziomie piątym, dziesiątym oraz piętnastym, są bardzo potężnym buffem dla waszej postaci. To jest coś niezwykle, niezwykle potężnego, o czym należy wspomnieć, gdzie macie po prostu możliwość, jako gracze, nawet początkujący, czy tam zaawansowani, to też nie ma znaczenia, um, po prostu zwiększyć wasze szanse na przeżycie. Każdy level to dodatkowe punkty zdrowia, każdy level to dodatkowe punkty many, każdy level to dodatkowe punkty ataku, bo to też jest ważne, o czym ludzie nie wiedzą. Za każdym jednym levelem, kiedy zwiększacie swój poziom, dostajecie dodatkowe punkty ataku, które są dla was od razu przyznawane, co oznacza, że każda jedna postać, czy to A D, czy to nawet spellcaster, czy to nawet healer, który zaledwie czasami uderzy przeciwnika, ma większą szansę na przeżycie oraz większą szansę na to, by wygrać dane starcie, dany pojedynek. Więc to jest jak gdyby też bardzo ważna sprawa. Ważną rzeczą może być też to, by znaleźć sobie jednak towarzystwo. Jeżeli nie znajdziecie sobie towarzystwa, będzie wam wyjątkowo trudno. No i tak naprawdę no, ciężka jest ta gra samemu. Jeżeli jesteście nawet w czasie wykonywania questa, którego nigdy wcześniej nie robiliście i robicie go ze znajomym. Tak jak ja wszystkie moje questy wykonuję praktycznie ze skwarem, zwłaszcza te nowe, których nie znam, albo z faną. I razem sobie gramy. No i w pewnym momencie po prostu docieramy do tak zwanej ściany, bo nie wiem, jak go rozwiązać. I wtedy siedzimy po prostu i się zmużdżamy w trójkę, tak? Czyli mamy na przykład tak, kurczę, dobra, okej, o co chodzi w tym questie? Tutaj mamy coś eksplorować, tutaj, dobra, to może tutaj pojedźmy, tutaj pojedźmy. I wiecie, niektóre questy wykonujemy na przykład po pół godziny i byliśmy jednymi z pierwszych osób, które wykonywały na przykład questa na Wolfbone. Zdecydowanie ja ze Skwarem byliśmy. I chyba byliśmy pierwszymi osobami, które znalazły kloka na całym serwerze. I to było takie mega fajne, bo nasze pingi się przez całą Alfę cztery jak gdyby utrzymywały. No i Mówię, to jest mega, mega fajne. I teraz tak o. Jak widzicie, z Goldenfield jedziemy sobie na północ. Aha, bardzo ważna sprawa. Gdybyście kiedyś zabłądzili, to często na rozdrożach dróg, na przykład tak jak tutaj prawdopodobnie, są takie znaki, wystarczy na niego nasunąć myszką i pokazuje wam mniej więcej, w którą stronę jest do Riverrise City, ponieważ my teraz jesteśmy w Riverrise City, tak? Często można też na przykład się dowiedzieć, że o dobra, jadąc dalej na północ, dojadę do na przykład, nie wiem, stepów albo jakiegoś lasu albo coś tam, tak? Teraz tak o. Kolejną rzeczą, o której należy wspomnieć, to to, że w Riverrise City są questy.
Top of the dirt to you.
Nie ma ich dużo, ale są.
Eyes on me.
Can I do?
Want to get tied up in some real work?
Ale nie możecie ich wziąć do momentu, w którym nie macie odpowiedniego levela. I to jest też coś, o czym należy wspomnieć. Kiedy wyfarmicie odpowiednią ilość doświadczenia, to są tutaj niektóre bardzo proste questy. Powiedzmy sobie przynieś, podaj, pozamiataj, które mają duże nagrody oraz w miarę łatwo się je robi. Więc na przykład posiadając, nie wiem, level dziesiąty, może dwunasty, można teoretycznie się tutaj przejść po tych wszystkich N P C-ach,
Which direction
Evaluate compliance.
ponieważ niektóre questy
helps?
Your support will increase democratic stability.
są dostępne od niewielkiego poziomu, ale tak naprawdę wydaje mi się, że coś koło trzynastego dopiero, ponieważ tutaj są w większości questy na poziomie piętnastym. Więc na trzynastym poziomie już się tutaj możecie wybrać. I teraz tak o, oczywiście tutaj macie bank, to jest całkowite miasto, możecie sobie też je eksplorować. Ja nie będę się teraz przejeżdżał i zwiedzał z wami całego Riverrise City, ponieważ ja je znam jak własną kieszeń już w tym momencie. Natomiast bardzo ważnym elementem jest właśnie to, w jaki sposób, skoro już, nie wiem, wyfarmiliście kasę, macie to i tak dalej, i tak dalej, możecie sobie w pewien sposób ułatwić rozgrywkę oraz przeskoczyć przez bardzo trudny moment, czyli taką przejściówkę w stylu z dziesiątego na wyższy poziom.
It's uh, another one.
To jest Clank. Clank jest trochę porąbany. Clank ma zazwyczaj jakiegoś rodzaju artefakt do sprzedania oraz ma receptury na artefakty T dwa. Te elementy, te przedmioty, które tutaj możecie u niego znaleźć, są niezwykle wręcz potężne w porównaniu do tej jedynki. Możemy sobie zobaczyć pierwszy prosty przykład. Na chwilę obecną posiadam, e, wymaksowany gearscore'owy przedmiot na życie. Jak widzicie, mamy tutaj od stu do dwustu punktów. To jest najlepsza rolka, jaka się tylko i wyłącznie mogła zdarzyć, tak? Zajmuje nam to jedno miejsce w ekwipunku, takich miejsc mamy sześć, tak? Czyli z tym, z takimi przedmiotami możemy mieć maksymalnie tysiąc dwieście punktów zdrowia, tak? Ok. To jest Stem Cells Implant, który daje od czterystu do ośmiuset w jednym slocie naszej postaci. Fakt, że do jego wykrafcenia są nam potrzebne dwa zielone, forest berry, które musimy też zebrać i tak dalej, i tak dalej, tak? Ale te surowce możemy zebrać. I to wcale nie jest jakiś duży problem. I możemy sobie dosłownie wsadzić w jedno miejsce przedmiot, jeżeli który, no nie wiem, perfekcyjnie się wręcz zalo-, zalosuje, będzie robił tyle, ile te cztery. Na maksa zrobione.
Rozumiecie tą prze-, przejściówkę? Więc jeżeli macie problem około poziomu dziesiątego, to często wystarczy podjechać tutaj, kupić na przykład sobie taką rękawicę, która będzie miała od dwudziestu do czterdziestu punktów ataku i nagle wasza postać będzie miała, nie wiem, na przykład nie sześćdziesiąt sześć punktów obrażeń, tak jak moja, tylko będzie miała sto punktów obrażeń. Wiecie, jaka to jest premia? Ogromna. To jest tak, jakbyśmy sobie włożyli cztery podstawowe artefakty na mm, atak. Natomiast są też artefakty mieszane, które też się świetnie sprawdzają. Na przykład, nie wiem, Soldier Implant. Serdecznie polecam. Mamy atak, mamy życie, wszystko, czego potrzeba tak naprawdę każdej postaci A D. Mamy też takie przedmioty jak na przykład Primal Energy Inverter, który jest świetny dla Blast Medica, który gra pod magię, albo dla szamana, który gra pod magię. Czyli mamy połączenie Spell Powera oraz Heala. Superanckie. Mamy też na przykład możliwość wykupienia sobie Vitality Augment, który możemy potem skrafcić dzięki zmutowanym liściom oraz leśnym jagodom. I proszę bardzo, dodatkowe życie oraz mana, czyli cała zabawa, tak? Tak jak mówię jednak, jest to super opcja na to, by dojechać sobie do tego miasta, sprawdzić, ale tak jak możecie zobaczyć, te recepty wcale nie są tanie, więc należy sobie też odpowiednio wyfarmić, tak? Także musimy mieć około trzystu golda na to, żeby w ogóle zdobyć taką recepturę. Natomiast czasem zdarzają się one w dropach ze świata, jednak jeżeli macie problem w ogóle z dojściem na dziesiątym poziomie do jakichś sensownych buildów oraz do sensownych artefaktów, to moim zdaniem przyjechanie tutaj oraz kupienie sobie gotowca będzie lepszą opcją niż próba dropienia tego ze świata. Nie będziecie znali miejscówek, ja też tych miejscówek nie będę sprzedawał z tego powodu, że yy, no po prostu one się zdarzają wszędzie tak naprawdę. I trzeba po prostu ryzykować i często impy, znaczy yy, impy też są dobrą opcją, ale obozy, które są powyżej poziomu dziesiątego, jeżeli chodzi o moby, czasami mają to w lucie. Czasami. I to tyle. I tak naprawdę więcej wam nie mogę powiedzieć, ponieważ tak naprawdę sam często mam problem z tym, żeby cokolwiek znaleźć. I przez całą moją na przykład rozgrywkę, moją postacią, którą mam już na dwudziestym poziomie, wydropiłem zaledwie jeden, jedną recepturę T dwa na artefakt. Jedną, nie więcej. Więc yy, to też nie jest tak, że po prostu je mamy. Ważną sprawą jest też to, że jeżeli będziecie podążać za głównym questem, to później w akcie drugim będziecie w ramach nagrody dostawać artefakty T dwa za wykonywanie zadań. Czyli starajcie się popchnąć do tego momentu, by mieć już wykonywane questy. I tak, jeżeli gracie sami, będzie to bardzo trudne, ale moim zdaniem jest możliwe, przy czym no ja mam dużo doświadczenia. Natomiast jeżeli jesteście osobami, które grają sobie na casualu i no nie macie tego doświadczenia, moim zdaniem znajdźcie party, które będzie mniej więcej dobrze działać, tak? Czyli poszukajcie sobie kogoś, napiszcie dosłownie na tym czacie po polsku, szukam party, jestem na poziomie ósmym. Może się ktoś odezwie, może ktoś was zaprosi.
Ponieważ widzę, że dużo osób szuka po prostu i nie może przejść pewnych etapów, a to jest wyjątkowo łatwe, jeżeli macie ze sobą towarzysza czy towarzyszkę do wspólnej zabawy. I to tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam pomogłem i że no, będzie mniej osób, które mają duży problem z tym, żeby przejść jednak płynnie z tej pierwszego etapu rozgrywki do drugiego i tak naprawdę wygląda to tak samo na trzecim, tylko wymaga jeszcze więcej trudności oraz jeszcze więcej zaangażowania. No i cóż, no to, to tyle. Ja życzę Wam powodzenia. No i oczywiście widzimy się na szlaku, tak? No. Cześć.